Czy wiesz, że puste przestrzenie w designie są tak samo ważne jak te wypełnione? Poznaj moc bieli i dowiedz się, dlaczego to Twoja tajna broń w projektowaniu. Co to jest biała przestrzeń? Biel, znana też jako przestrzeń negatywna, to obszar wokół elementów w projekcie, który pozostaje pusty. Nie musi być dosłownie biała, chodzi o pustą przestrzeń, która pomaga uporządkować projekt. Biała przestrzeń poprawia czytelność tekstu, podkreśla kluczowe elementy, dodaje elegancji i profesjonalizmu. Jak używać białej przestrzeni? Zostaw więcej miejsca między tekstami i obrazami. Daje oddech swojemu projektowi. Przykład: wizytówki, minimalistyczne layouty lub strony internetowe. Im mniej, tym lepiej. Spróbuj wprowadzić więcej białej przestrzeni do swoich projektów, zobaczysz, jak nabiorą profesjonalizmu. Masz przykład projektu, gdzie biel robi różnicę? Daj znać w komentarzu. Chcesz więcej takich porad? Subskrybuj kanał, by być na bieżąco. I pamiętaj, czasem mniej znaczy więcej.